Dzień dobry wszystkim, z tej strony Grzegorz z Gratisowni. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o roku 2021, trochę o gadżetach, trochę o podsumowaniu, o tym, co było trendy, o tym, co było najważniejsze i generalnie jak on nam przeleciał. Zapraszam. No, zacznijmy od tego, co w 2021 było najbardziej trendy, jeżeli chodzi o wyszukiwarkę Google. Najbardziej popularnym hasłem wyszukiwanym było, jak rozwinąć swój biznes. I to właśnie hasło nawet przebiło frazę, jak dostać pracę. Także pandemia dała się nam wszystkim mocno we znaki, no ale myślę, że każdy już troszeczkę się do niej przyzwyczaił, no i trzeba z nią najnormalniej w świecie żyć, tak? Także przejdźmy kawałek dalej. Możecie zapytać, co to ma wspólnego z gadżetami, a mianowicie bardzo wiele, gdyż każdy biznes wiąże się bezpośrednio z promocją, a ta promocja jest niemożliwa bez narzędzi do tego odpowiednich. Każdy może powiedzieć, że w chwili obecnej większość biznesów zaczyna się w internecie i jest to w bardzo dużej części prawda, natomiast każdy biznes nie istnieje bez klientów. A żeby ci klienci byli z nami długo i żeby po prostu w nas wierzyli, do tego potrzebne jest budowanie relacji z tymi klientami. Narzędzi jest wiele. My jesteśmy specjalistami od gadżetów reklamowych, dlatego też możemy Wam powiedzieć, jak to robić i dlaczego po prostu produkowane przez nas gadżety reklamowe świetnie się do tego celu sprawdzały. Pandemia i wszystkie kolejne lockdowny powodowały to, że każdy z przedsiębiorców troszeczkę nauczył się, jak w tej rzeczywistości sobie radzić. I w sytuacji, kiedy nagle cały świat się zamyka albo cały sektor się zamyka, wszyscy startują po jego odblokowaniu, po jego odmrożeniu z tego samego punktu. I jest to sytuacja bardzo niespotykana na rynku i w tym momencie trzeba znaleźć sobie jakiś wyróżnik, jakiś element, który jest w stanie przekonać tych klientów do siebie. W tym miejscu świetnie właśnie sprawdzają się gadżety reklamowe, ponieważ jak dobrze wiemy, każdy lubi być obdarowywany, każdy lubi dostawać coś w prezencie, bo to daje nam kilka bardzo fajnych odpowiedzi ze strony klienta. Przede wszystkim tego klienta do nas przyciąga, cementuje tą naszą relację z nim, a jeżeli tego klienta jeszcze nie mieliśmy do tej pory, to może sprawić, że klient zostanie przekonany właśnie faktem czy obietnicą uzyskania prezentu, podarunku do tego, żeby współpracę z nami rozpocząć.
Gratisownia.pl w ubiegłym roku urosła tak de facto w każdej kategorii. Zwiększyliśmy liczbę produktów, zwiększyliśmy liczbę maszyn, a co za tym idzie, musieliśmy zwiększyć zatrudnienie, żeby wszystkie te maszyny zostały odpowiednio obsłużone. Zatrudnienie zwiększyliśmy o 50% w każdym tak de facto z naszych działów, ale również zmniejszyliśmy pewne rzeczy. Skróciliśmy czas realizacji naszych zleceń. Dzięki zastosowaniu nowoczesnych technologii jesteśmy w stanie szybciej po prostu odpowiadać na Wasze potrzeby i szybciej realizować Wasze zlecenia, aby dzięki temu ta promocja, którą sobie zaplanowaliście, była zawsze zrobiona na czas i aby zawsze była najwyższej jakości. Dodatkowo w zeszłym roku rozpoczęliśmy cykl filmów publikowanych na YouTube oraz na Facebooku, w których informujemy Was o tym, co jest trendy, w jaki sposób gadżety reklamowe wykorzystywać do promocji, w jaki sposób je znakujemy. I zauważyliśmy, że cieszą się one dużym zainteresowaniem, dlatego też w roku 2022 planujemy kontynuować to. Jeżeli jeszcze nie jesteście naszymi subskrybentami, to poniżej znajdziecie przycisk subskrybuj, przycisk like, który możecie polajkować to konkretne wideo. Zachęcam, dowiecie się po prostu z naszych filmów bardzo dużo na temat tego, jak promować się w czasie pandemii i nie tylko. No a teraz trochę danych, tak? Trochę danych statystycznych, tego, co było najbardziej trendy i co cieszyło się największym zainteresowaniem wśród naszych klientów. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o same produkty natomiast, no to na początek są nasi cisi bohaterowie, tak? Czyli home office i jak to Iza mi tutaj ładnie napisała, call on me, tak? Czyli osoby pracujące zdalnie, pracujące ze swoich domów. No i w tym segmencie największą popularnością cieszyły się właśnie akcesoria elektroniczne, które tą pracę zdalną ułatwiały, tak? Przede wszystkim słuchawki, zasłonki do kamer, powerbanki, zestawy różnego rodzaju okablowania. To jest wszystko to, co przy pracy zdalnej sprawdza się najlepiej, bez względu na to, czy pracujesz z salonu, z kuchni, czy czasami po prostu z sypialni. Tak? Także wiecie, każdy wybiera coś dla siebie, ale to ewidentnie był jeden z największych hitów w zeszłym roku. Idąc dalej, wszyscy poprzez zamknięcie w czterech ścianach czuli taki troszeczkę niedosyt tego, co się dzieje na dworze. Tak? Więc w momencie, kiedy pojawiło się trochę słońca, od razu ruszyły akcesoria grillowe, a potem, jak już to słońce było w pełni takie rozświetlone i dawało mnóstwo temperatury, no to ogromnym zainteresowaniem cieszyły się wszelkiego rodzaju dmuchańce, piłki plażowe, materace, koła dmuchane. To wszystko to, co można wykorzystać na plaży, tak? Maty plażowe, parawany, leżaki, tego typu gadżety.
Widać, że w chwili obecnej bardzo po prostu tego łakniemy i szacujemy, że w kolejnym roku tendencja, przynajmniej w tych produktach, będzie bardzo podobna. Kolejne produkty to materiały piśmiennicze, w pierwszej kolejności długopisy. Zrobiliśmy ich tak dużo, że bez problemu ich długość okrążyłaby ziemię dookoła. Do tego dołożyliśmy mnóstwo notesów, ponieważ w pracy zdalnej bardzo dużo trzeba było wykonywać notatek i zrobiliśmy tego, tak jak tutaj według statystyk Izy, mamy 2,5 miliona stron. Ciekawy jestem, czy wiecie, ile to jest kartek. Jeżeli wiecie, w takim razie napiszcie taką informację w komentarzu, na pewno będzie bardzo fajnie. Co jest bardzo ciekawe, to większość tych notesów, które przygotowywaliśmy, były notesami w pełni personalizowanymi, z nadrukiem full color z obu stron, ponieważ w chwili obecnej każdy chce się jak najbardziej wyróżniać, a dodatkowo coraz częściej pytaliście o produkty ekologiczne z certyfikatami, które mają odpowiednie określenie dbałości o środowisko. No i tutaj jest pytanie tak, można być eko i można się promować? Pewnie, że tak, można. Niezmiennie jednak od kilkunastu lat bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się torby bawełniane, torby non-woven, generalnie torby na zakupy. Po podsumowaniu sobie tych naszych statystyk okazało się, że łączna powierzchnia toreb bawełnianych, które sprzedaliśmy w zeszłym roku, wystarczyłaby na zakrycie całego naszego największego polskiego jeziora, jeziora Śniardwy na Mazurach. Bardzo dużym zainteresowaniem w minionym roku cieszyły się kubki. Czy to były kubki plastikowe, czy to były kubki metalowe, czy to były kubki szklane, a przede wszystkim kubki termiczne. Dlaczego? Dlatego, że po prostu mamy je przy sobie cały czas. Tak? Ja mam ze sobą mój ulubiony wielki kubek, zazwyczaj po prostu na filmach mnie widzicie z termosem, także to jest ten podstawowy powód, ponieważ jest to nośnik reklamy, który cały czas jest pod ręką. Tak? Bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się kubki znakowane techniką druku na okrągło, sito druku na okrągło. Dlaczego? Ponieważ wtedy pole na druku mamy bardzo duże. Jesteśmy w stanie wykorzystać całą powierzchnię kubka do tego, żeby na nim nanieść grafikę. To nie musi być tylko logo, to może być fajny napis, po prostu świetna grafika, coś wesołego, nawet historyjka. Tylko po to, żeby on był interesujący i żeby osoba obdarowana chciała z niego cały czas korzystać. Bo na tym właśnie polegają gadżety reklamowe, żeby korzystać z nich cały czas, bo wtedy one są najbardziej skutecznym nośnikiem reklamy. Idąc za tym ciosem, za tymi wnioskami, które wyciągnęliśmy z kubków, w przyszłym roku wprowadzamy kilkadziesiąt nowych modeli, aby zapełnić po prostu jeszcze bardziej potrzebę, która została zbudowana.
Podstawowym powodem, dlaczego tak dużym zainteresowaniem cieszą się właśnie produkty wielokrotnego użytku, jest fakt, że jesteśmy coraz bardziej świadomi tego, co się dzieje dookoła nas, tego, że po prostu, że Ziemia jest tylko jedna i chcemy po prostu dbać o to, żeby nie pokryta ona została w pełni śmieciami. Też dlatego coraz częściej sięgamy po produkty ekologiczne, po produkty, które możemy wykorzystać ponownie. Dajemy je naszym dzieciom, używamy produktów bio, produktów eko, no, ponieważ po prostu o to nasze dobro trzeba dbać, tak? Tak samo jak my staramy się dbać o środowisko, tak samo wy dbacie o siebie, o swoich klientów, również o nas, za co jesteśmy Wam bardzo wdzięczni, tak? I z tego miejsca no bardzo, ale to bardzo po prostu chciałbym Wam podziękować za cały 2021 rok, za to, że po prostu byliście z nami, za to, że mogliśmy z Wami współpracować, że mogliśmy się z Wami śmiać, mogliśmy słuchać historii smutnych, ponieważ takie też w minionym roku były. No ale przede wszystkim za to, że po prostu, że Was mamy, tak? Że możemy Wam pomagać, bo to jest dla nas największa radość. Także dzięki wielkie. Jeżeli będziecie poszukiwali dodatkowych informacji na temat gadżetów reklamowych, zapraszam już za tydzień, ponieważ za tydzień będziemy mieli kolejny materiał dotyczący gadżetów na rok 2022, na rok bieżący, gdzie opowiemy o nowych trendach, o tym, co się po prostu pojawia w nowościach i o tym, jak jeszcze lepiej promować się w czasie pandemii i nie tylko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Życzę miłego dnia i zapraszam do nas. Dzięki.